Za nami trudny pojedynek na szczycie, na trudnym boisku i pewnie ta jakość gry miała wpływ na to, jak to boisko wyglądało, ale boisko boiskiem, wydaje mi się, że było to równorzędne spotkanie, dobre spotkanie także pod kątem, pod kątem taktycznym. My mieliśmy w tym meczu swoje sytuacje, które pewnie mogły ten mecz zamknąć, a tak ta bramka jeden na jeden daje remis, który, który no, zabiera nam pełną pulę punktów, ale no, na pewno na takim terenie z takim dobrze grającym zespołem, dobrze ustawionym i dobrze zmotywowanym na dzisiejszą Chojniczankę będziemy szanować.
Pytań.
No właśnie, bo prowadziliśmy, że tak powiem, w swoim gronie dyskusję, czy ten remis jest, czy Chojniczanka jest bardziej zadowolona z tego remisu, czy ten remis jest sprawiedliwy, czy mimo wszystko krzywdzi obie drużyny, bo obie miały szansę wywieźć, wywieź, zdobyć trzy punkty.
Panie trenerze,
No pewnie to ostatnie, bo każda drużyna, i Chojniczanka, i, i Olimpia chciały dzisiaj ten mecz wygrać i y, obie drużyny miały swoje sytuacje, żeby tak się to wydarzyło. Skończyło się remisem i, no i trzeba to zaakceptować.
Panie Jurku.
panie trenerze, przed chwilą pan powiedział, że poziom meczu dobry, bo dobry był, prawda, i tak dalej. Co wpłynęło na to, że pan nie wywiózł w dzisiejszym meczu kompletu punktów?
No, wpłynęło na to prosta rzecz. Nie zdobyliśmy przeciwnika, mając y, dwie bardzo dobre sytuacje na dwa zero. Olimpia wtedy złapała taki dołek, szczególnie taki dołek mentalny. My trzymaliśmy Olimpię daleko od własnej bramki i tworząc tę sytuację powinniśmy ten mecz zamknąć. Nie udało się. Był w tym meczu bardzo trudny okres, który przetrwaliśmy, no ale jedna bramka wpadła i stąd taki wynik.
Jakub?
Czy przy stanie jeden do zera dla pana wierzył pan w końcowy sukces?
No zdecydowanie tak.
Dobry wieczór. Ja uważam, że dzisiaj była bardzo fajna reklama drugiej ligi. Cieszę się, że ten mecz był w telewizji, bo zazwyczaj te mecze w telewizji nam nie za bardzo leżały i, i tak jak z Ruchem pierwszą połowę zagraliśmy fajną, druga już, już nie do końca i też przegraliśmy przez głupi, głupi karny. Dzisiaj moja drużyna zagrała fantastyczny mecz. Ja uważam, że zdominowaliśmy przeciwnika obojętnie jakie miał założenia, czy on chciał nam oddać piłkę, czy, czy chciał zagrać na atak szybki. Uważam, że no jeden błąd, który, który kardynalny błąd y, zdarzył nam się w tej fazie ataku. Wręcz kuriozalny, kuriozalny błąd y, kosztował nas stratę bramki i później była, Gonitwa, żebyśmy, żebyśmy strzelili i to zrobiliśmy fajnym strzałem Huberta. Dzisiaj przede wszystkim cieszę się, że widziałem drużynę, która realizuje dokładnie to, co powiedziałem, czyli tworzenie takiej małej gry, yy, zdominowanie przeciwnika przez posiadanie piłki, ale nie tylko posiadanie dla posiadania, tylko żeby to też było zakończone strzałem, żeby było zakończone stałym fragmentem gry, żeby było z jakąś korzyścią dla nas. Szkoda, że ta bramka wcześniej gdzieś nie, nie padła, bo ku temu były sytuacje. Są rzeczy do poprawy, ale dzisiaj chłopakom pogratulowałem w szatni, bo absolutnie jestem zadowolony z postawy też tych zawodników, tych zawodników, którzy weszli z ławki i to jest, to jest też gdzieś, ja uważam, co cechuje Olimpię, że gramy do końca, że mamy charakter, że, że wola walki, pasja jest, jest widoczna w każdej gdzieś akcji, którą y, tworzymy i brawo dla chłopaków za, za ten charakter, który pokazaliśmy przez dziewięćdziesiąt minut i że dążyliśmy do tego, nawet przy stanie jeden jeden, dążyliśmy do tego, żeby, żeby zdobyć tą bramkę, a ile kosztowało nas to siły, no to samo to, że Klaudiusz Krasa gdzieś go złapał skurcz, musiał zejść i powiedział trenerze, nie dam rady, a, a chłopak za linii wyskoczył, trenerze jeszcze pociągnę minutę, dwie i, i to też pokazuje charakter i, i chęć, chęć grania dla Olimpii. Ja uważam, że no mamy pod względem charakteru, ale i piłkarsko fantastyczny zespół i to musi, musi iść krok po kroku do przodu. Fajnie, że, że zdobyliśmy punkt, bo się utrzymaliśmy w tej górnej części tabeli. Wiemy, że jakiś ścisk, ale też wierzymy, z kim się, wiemy, z kim się mierzyliśmy. Nie graliśmy z drużyną przypadkową. Chojniczanka ma bardzo fajnych zawodników w swoim gronie, doświadczonych zawodników, tak? To też jest nieprzypadkowy trener i też wiemy, jakie ma aspiracje, także dzisiaj z taką drużyną zagrać taki mecz to jest wielka sprawa i na pewno z tego punktu musimy się cieszyć. Troszkę zawód, że nie trzy, ale przede wszystkim zagraliśmy bardzo dobry mecz i z tego jestem zadowolony.
Pytania.
Ja mam takie, bo prowadziliśmy, że tak powiem, dyskusję w swoim gronie. Ten remis to zdaniem trenera sprawiedliwy, czy jednak krzywdzi obie drużyny, bo obie miały szansę wy-, wywalczyć komplet?
Obie szanse, to w każdym meczu jest, jest tak, że dwie drużyny mają szansę wygrać i Chojniczanka też miała swoje szanse, gdzie, gdzie nie trafiła i w pierwszej połowie, ale tak naprawdę z przebiegu meczu my tych szans mieliśmy zdecydowanie więcej i więcej operowaliśmy piłką i ja uważam, że ja nie będę komentował, ja uważam, że punkt jest punkt, dał nam, dał nam czwarte bodajże miejsce w, w tabeli, mamy przed sobą ciężki mecz, musimy się zregenerować i, My zawsze gramy o zwycięstwo i to też było widoczne w końcówce meczu. Chcieliśmy koniecznie wygrać dzisiejszy mecz. Ja bym powiedział, że, że no na pewno jest lekki zawód ze względu na ten punkt, ale szanujmy, pracujmy dalej, zagraliśmy naprawdę fajny, fajny mecz.
Mateusz Dudek, jest jakiś pomysł na niego, bo pierwszy plan był taki, że on ma odejść w momencie, kiedy Andrzej Witan wróci do gry, a
Nie wiem, nie wiem, kto panu to powiedział.
no z...
No, na pewno nie ja i bodajże, bodajże nikt z klubu nie powiedział, że, <laughs> że, że Mateusz Dudek,
no bo no właśnie, że tak powiem, człowiek z zarządu klubu powiedział.
to nie wiem, to człowiek z zarządu jest źle poinformowany.
Aha.
Mateusz Dudek ma u nas podpisany roczny kontrakt i nikt z niego nie rezygnuje.
Aha, no to, że tak powiem, uspokoił pan nie tylko mnie, ale pewnie jeszcze większą grupkę.
Panie trenerze, powiedział pan, że drużyna pokazała charakter, pokazała. Kiedy wisiała porażka na włosku, byliśmy już na włosku, w ostatnich dwudziestu minutach zaczęła grać z zaangażowaniem, z determinacją i z wielką agresją. Tylko brakuje jednego elementu gry w tych końcowych aspektach meczu. Strzału z dystansu. Co pan na to?
Zgodzę się, że brakuje, ale dzisiaj właśnie ja o tyle jestem zadowolony, że tych prób strzału było zdecydowanie więcej niż wcześniej. Proszę nie zapominać, panie Jerzy, że wielokrotnie byliśmy blokowani. Miłosz Kałahur jako lewy wahadłowy oddał dzisiaj trzy cztery strzały, bardzo groźne. No druga rzecz, że strzeliliśmy bramkę z dystansu. Także to nie jest bramka z pola karnego, tylko Hubert Krawczuk kolejny raz pokazał, że, że chłopak ma to coś i, i w akcjach ofensywnych może nam dać. Tak jak cała drużyna zagrała fajny mecz.
Przed nami kolejny mecz ze Śląskiem i to mecz niełatwy, chociaż dzisiaj dostali sromotnej porażkę od Śląska Wrocław, prawda? Jedziemy po punkty, od ruchu, przepraszam.
Od ruchu, od ruchu.
Jedziemy po punkty do Śląska, czy jedziemy po to, żeby meczu nie przegrać?
Nie no, jedziemy zawsze po punkty. To tam, to ja bym był, nie był trenerem Olimpii i, i nie trenowałbym Olimpii, gdybym nie wiedział, jaki charakter ma w szatni. Zdecydowanie jedziemy po punkty i jak się mecz ułoży, zobaczymy, ale w każdym meczu gramy o punkty. Dzisiaj pokazaliśmy w dziewięćdziesiąt minut, jak gramy, jak gramy w piłkę i gramy o punkty i szukamy punktów w Śląsku. Na pewno nie będzie łatwy mecz. Śląsk ma bardzo zdolną młodzież i podejrzewam, że to nie będzie łatwy mecz, tak jak pan powiedział, ale niech pan mi pokaże, który łatwy <laughs> mecz był łatwy do tej pory. Mamy szesnastą kolejkę, ja jeszcze łatwego meczu nie grałem tutaj.
Będą roszady na mecz ze Śląskiem?
Zobaczymy, jak będzie wyglądała, wyglądała praca w tygodniu. Tak naprawdę dzisiaj Szymon Stanisławski zagrał od początku, wiadomo, dwaj podstawowi stoperzy wrócili. Ja też byłem zadowolony z tego, co zaprezentował Sarnowski w Chorzowie. Proszę nie zapominać, przy jakich kulisach graliśmy i to młody chłopak moim zdaniem dał radę. Danowski miał bardzo dobre mo- momenty z Chorzowem, dzisiaj nie zagrał, no ale Danowski wszedł i, i też gdzieś tam dzisiaj dał, dał radę i przede wszystkim obojętnie kogo bym nie wystawił dzisiaj, czy, czy Pawlika, czy Winsztala, czy, czy Danowskiego, Milanowskiego, Sarnowskiego, długo bym wymieniał Czernisa. Ci chłopacy chcą grać i ja uważam, że dzisiaj o tyle mamy dobrą sytuację, że tak długo już pracujemy ze sobą, że wiem, na co tych chłopaków stać i każdy, który wejdzie, da swoją jakość, da swoją, da swoje umiejętności tej drużynie. Są doświadczeni zawodnicy, którzy kierują tym wszystkim na, na boisku i, i to mnie cieszy, bo to idzie w dobrą stronę.
Czyli jest pan jednak szczęśliwym człowiekiem w tym klubie, prawda?
Tak. <laughs> Są aspekty, które trzeba poprawić, ale tak.
dziesięć ciekawostek o Elblągu, o których mogliście nie wiedzieć. W Elblągu znajduje się najwyższa kościelna wieża w Polsce po prawej stronie Wisły. Ma dziewięćdziesiąt siedem metrów wysokości. Elblążanie nie muszą wyjeżdżać poza miasto, by spędzić czas w lesie czy górach. Ten wspaniały leśny kompleks rozpoczyna się w granicach administracyjnych miasta. Tutejsza bażantarnia nazywana jest Bieszczadami Północy. To tu rozpoczniesz nietypową podróż statkiem, który płynie w górę. Tu rozpoczyna się kanał elbląski, unikalna na skalę świata droga wodna z systemem śluz i pochylni. To w Elblągu, w jednym z najstarszych polskich miast, znajduje się prawdopodobnie najnowsze stare miasto na świecie, Nówka Starówka. I czego tu nie rozumieć? To prawdopodobnie Elbląg udowodnił światu, że ziemia jest okrągła, a drogi są dwie. Między siódmym a jedenastym wiekiem w okolicach Elbląga mieszkali wikingowie. W Elblągu znajduje się prawdopodobnie największa galeria na świecie, a mieści się na ulicach. Formy przestrzenne, czyli stalowe rzeźby wykonane przez polskich i zagranicznych artystów, na stałe wpisały się w krajobraz miasta. Elbląg to miasto w województwie warmińsko-mazurskim, ale nie leży ani na Warmii, ani na Mazurach, tylko na pograniczu Żuław i Wysoczyzny Elbląskiej. Elbląg częściowo żyje w depresji, bo jest najniżej położonym miastem w Polsce. Skarby, które znaleziono między innymi w średniowiecznych latrynach. Elbląg jest jednym z najbardziej spenetrowanych archeologicznie polskich miast, dzięki czemu Elbląskie Muzeum posiada unikatowe eksponaty na skalę kraju i świata, między innymi giternę, czyli średniowieczną poprzedniczkę współczesnej gitary. Elbląg jest drugim po Wrocławiu miastem w Polsce, w którym zaczęły jeździć tramwaje elektryczne. Na tory wyjechały w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku. A na koniec, nie musisz subskrybować kanału ani dawać łapki w górę. Po prostu odwiedź Elbląg.